Może pan opowie o swojej studniówce, kiedy to było? Jak dawno? Jak pan się bawił?
To było tak dawno, że ja nie wiem, czy to prawda. tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty siódmy rok. Technikum ekonomiczne na B M A pięćdziesiąt w Elblągu. Sala gimnastyczna. No i e, przyznam się, że pierwszy raz wtedy fajkę zapaliłem.
Czy można porównać?
Czego nie polecam nikomu.
Oczywiście. Czy można porównać studniówkę z pana czasów z dzisiejszymi studniówkami?
No myślę, że teraz jest większa swoboda, jeżeli chodzi o ubiór. Wówczas pewne rygory obowiązywały i trzeba było się ubrać no, mniej wykwintnie. Zresztą w tamtym czasie były inne możliwości zupełnie. Ubiory były dziewczyn, dziewczyn były skromne, to głównie tak czerń i biel dominowała, niestety. Teraz jak się popatrzy na te dziewczyny, na te kreacje wspaniałe, na te fryzury, no to żal trochę ściska serce.
A jeśli chodzi o szanse na przyszłość, jak to wyglądało wtedy, jak to wygląda dziś obecnie? Myślę o studiach.
To znaczy ja myślę, że teraz są zdecydowanie większe możliwości. Jest zdecydowanie więcej kierunków, które można sobie wybrać, a przede wszystkim jest otwarty świat. Dostęp do informacji jest zupełnie inny niż wtedy. Ja pamiętam pracę dyplomową, wszystko trzeba było pisać ręcznie, wertować podręczniki, podkreślać, przepisywać. Na studiach to samo było zresztą. Teraz wszystko jest gotowe. Tylko wystarczy poświęcić trzeba czasu, oczywiście wybrać to, co jest najważniejsze w danej materii i tylko skondensować, wyciągnąć wnioski. To jest zupełnie inna jakość pracy, na pewno.
E, czego życzy starosta Sławomir Zielski dzisiejszym e, abiturientom z liceum w Pasłęku?
Ja życzę im, żeby wykorzystali szansę, jaka jest przed nimi. Oni mają otwarte głowy. Urodzili się zupełnie w innych czasach. W momencie, kiedy Polska jest zupełnie wolna, swobodna, kiedy świat stoi otworem, kiedy tylko trzeba się uczyć języków i można pracować w każdym miejscu w Europie, prawie że w każdym, swobodnie, zupełnie bez żadnych ograniczeń, to jest szansa, której byśmy nie mieli. A oni teraz mają, powinni to wykorzystać. Ale muszą pamiętać również o swojej ojczyźnie, tej małej i o tej dużej, że dla niej ona ich wykształciła i dla niej powinni coś dać, a nie wyuczyć się, nauczyć i uciec za granicę. Chociaż i tak jest to możliwe.
Dziękujemy bardzo. Życzymy miłej zabawy.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.